Kakao! Zacznę od tego. Na pewno przygotowała je babcia, bo to ja dałam jej ten kubek. Oj, co za ohyda! Przepraszam, babciu, ale to mi nie smakuje. A to kakao wygląda fajnie. Całkiem nieźle, ale spodziewałam się czegoś lepszego. Spróbuję kremu z KitKatem. O tak, to jest o wiele smaczniejsze. W sumie spodobało mi się. A na koniec ostatnie kakao. Wow, widzę, że jest tu moje ulubione Oreo. Ale odlot! Oreo i M&M's to wspaniałe połączenie. A jak smakuje kakao? O rany, jest pyszne! I bita śmietana też jest super. Siostrzyczko, wygrywasz! Zrobiłaś najlepsze kakao na świecie. Serio? Super, tak się cieszę! Zdojniacha!